Wiecie, co muszę? Chuja muszę, bez lipy, mam wyjebane na pryszcze. Ten gość wie coś na ten temat. Zażywa Visaxinum. A Visaxinum napierdala w pryszcze jak szalone. Bez lipy. Rozwala wszystko w drobny pył.
Pryszcze są upierdliwe i kiedy nic z nimi nie robisz, bawią się w najlepsze. Tradycyjna walka z pryszczami jest nieskuteczna. A Visaxinum wysusza syfy, oczyszcza skórę i bakterie idą out.
Suszymy czy rżniemy?
Rżniemy! Pamiętaj, potrzebujesz pierdolnięcia od środka.
Idź do apteki i zajeb Visaxinum.
Visaxinum. Miej wyjebane na pryszcze. <laughs>